Cześć, witam Was o poranku. Jest bardzo wcześnie rano, jeszcze wszyscy śpią. Aleks się co prawda obudził. Bawiłam się z nim 1,5 godziny, ale teraz zasnął, więc super. Ja zamierzam... O nie, obudził się. Zamierzam wyprać pościel, więc zbieram się do roboty, ogarnę się, jeśli tylko mi na to pozwoli, bo właśnie słyszę, że się przebudza. I zrobię sobie śniadanie i zaraz się do Was odezwę. Jednak stwierdził, że nie będzie spać, więc wzięłam go tutaj na chwilkę na bujaczek. To jest bujaczek Baby Bjorna, pożyczony na razie od mojej siostry. Oczywiście jej się też za chwilę przyda, więc jej zwrócę, ale chciałam tylko zobaczyć, czy on w ogóle będzie chciał w nim siedzieć. Jeśli tak, no to kupimy sobie taki sam. No, maluszku. <laughs> Ale to jest nasza piżamka nowa. Kupiliśmy z krótkim rękawem, z krótkimi spodenkami, ponieważ ostatnio jest tak ciepło, że w każdej się pocił. Tak naprawdę teraz tylko w tym śpi i delikatnie jakimś tam otulaczem bambusowym przykrywam nóżki. I jest spoko. Słodziaku, mały. <laughs> Słodziak. Taką mamy dzisiaj pogodę piękną. Ja właśnie tutaj zbiorę zaraz pranie i powieszę nowe, pierze się pościel. No, nasze spanie się zakończyło dzisiaj o godzinie 6 rano, tak? Tak stwierdziłeś? Już nie będziemy spali, tak? Szkoda dnia. Pewnie, że tak. Przepraszam Was, że bez makijażu, ale jeszcze nie zdążyłam się pomalować. Musicie mnie taką oglądać. Ale jeszcze mam do Was pytanie a propos drzemek i pobudek dzieci. Dajcie znać, kiedy u Was nastąpiło pierwsze przespanie całej nocy z takim maluszkiem. U nas na razie wygląda to tak, że... Dziubuś, poczekaj, bo teraz mama mówi. U nas na razie wygląda to tak, że mamy 3 pobudki. Około 12, około 3:30 i później o 6 już wstaję, nie chcę spać. Jestem ciekawa, jak to jest u Was. U nas na razie nie było ani razu dłużej niż 4 godziny ciągłego snu. Zresztą moje piersi chyba by eksplodowały, gdybym dłużej nie wstała. Po tych 4 godzinach już naprawdę czuję, że musimy przejść do karmienia.
Ale jestem ciekawa, jak to później rozwiązuje natura, że faktycznie można przespać całą noc. Czy te zastoje się nie robią, czy tego pokarmu jest jakoś, nie wiem, no przecież nie jest go mniej, więc nie wiem, zobaczymy. Ale czekam niecierpliwie na przespaną całą noc. Dobra, uciekam. Później się odezwę, dajcie znać. Zawsze Wam mówię o produktach, które mi się sprawdzają, więc dzisiaj wyjątkowo powiem Wam o produkcie, który mi się nie sprawdził. To jest taka pianka do mycia twarzy marki Nacomi. Generalnie produkty marki Nacomi bardzo lubię, są super, ale ta pianka nie dość, że moim zdaniem bardzo słabo domywa twarz, ma nieprzyjemny <laughs> zapach, mi się w ogóle on nie podoba i wręcz mnie drażni, więc czekam, aż ona się tylko skończy. I kolejny minus tego produktu, że ten atomizer też jest jakiś beznadziejny, w ogóle ta pianka nie chce, przynajmniej w moim opakowaniu, może w waszym jest inaczej, ale może ja trafiłam po prostu na złe opakowanie, a ta pianka nie chce lecieć i jakoś tak moim zdaniem na minus. Czekam, aż się skończy, ponieważ mam w zapasie inne fajne produkty też do testowania, więc no, zostało gdzieś tyle tego produktu, tak myślę. A tutaj kolejna rzecz. Ostatnio był u nas znajomy i słuchajcie, obdarował nie tylko małego, ale jeszcze w dodatku Pawła i mnie. Ja dostałam zestaw kosmetyków właśnie ze starej mydlarni i w tym zestawie był właśnie taki puder do wanny, do kąpieli. I tutaj jest napisane, że niby starcza na 3-4 kąpiele. Oczywiście nie, <laughs> bo on jest tak intensywny w zapachu i wydaje mi się, że dosłownie odrobina go wystarczy. Nie dość, że cała woda pachnie, ten aromat się unosi, to jeszcze w dodatku on ma tutaj, zobaczcie ile olejków w swoim składzie, tutaj macie je wypisane i skóra jest nawilżona, nie musicie już jej balsamować, więc bardzo, bardzo Wam polecam i zapach jest też przepiękny, także już Wam tutaj pokażę, tak to się nazywa. Puder do kąpieli, olej z moreli i opuncji figowej, terapia przeciwstarzeniowa, super produkt. Idę z tymi małymi stópkami. Idziemy robić kawkę, bo mi tu pojękują. Chyba sobie muszę kupić tą chustę do chustonoszenia, bo czasem jest taki dzień, że tylko u mamusi, tak? Właśnie przyszedł kurier i bardzo się cieszę, że przyniósł mi tą przesyłkę, na którą czekałam. A są to przekąski marki Mixit i zamówiłam wszystkie te produkty właśnie z myślą o naszych spacerkach. Będziemy sobie zabierać te pudełeczka do parku, jak idziemy na spacer. Są to przekąski takie jak na przykład tutaj mamy chrupiące owoce i orzechy w czekoladzie. Tutaj mamy zwędzone orzeszki na twardym drewnie. Jestem bardzo ciekawa, zaraz sobie skosztuję.
Tutaj mam takie ciasteczka i to są ciasteczka z orzechami makadamia i kruszoną zieloną herbatą. Też jestem ciekawa. Zaraz otworzę, Wam pokażę. Tutaj prawdopodobnie są batoniki, które zamówiłam. Może otworzę i od razu Wam pokażę. Tutaj mam jeszcze takie musli do kieszeni. To jest czekoladowa mieszanka musli i to też będzie super na spacer. I zamówiłam sobie również takie opakowanie batoników Mixitek. Tutaj jest ich 2, 4, 6, 8 batoników o różnych smakach. Możecie też kupić oczywiście wszystkie jednakowe, ale ja chciałam sobie przetestować te smaki i zobaczyć, którym będą najbardziej odpowiadać. Zobaczcie, jakie urocze opakowania. Są też produkty bez glutenu, bez laktozy, także super dla tych osób, które mają jakieś nietolerancje. Także to są moje przekąski. Zabierzemy sobie na pewno dzisiaj na spacer i przetestujemy na pewno jakiś batonik, może sobie weźmiemy też musli do kieszeni. Ale najbardziej mam ochotę teraz na te orzeszki zwędzone, więc zaraz je otworzę i spróbuję. Ja kocham orzechy pod każdą postacią, ale te są naprawdę ciekawe. Bardzo ciekawy smak. W ogóle pachną takim ogniskiem. Super. A to są te ciasteczka z orzechami i z zieloną herbatą. Zobaczcie, jakie zielone, pięknie wyglądają. Także będziemy wszystko testować, próbować. Będzie pysznie. A na hasło, które tutaj pojawi Wam się na ekranie, macie minus 10% na produkty właśnie z tego sklepu. Oczywiście link znajdziecie w opisie pod filmem. Macie naprawdę bardzo dużo produktów, jeszcze oprócz tych, które Wam tutaj pokazuję. Są też takie fajne tuby z musli. Natomiast ja chciałam sobie przetestować głównie takie produkty, które będę właśnie mogła zabierać na spacer. Jak czasem sobie siądziemy gdzieś na ławeczce i karmię małego, to ja od razu też jestem głodna, więc myślę, że to będą fajne produkty dla mnie, zwłaszcza w tym czasie. Szukałam sukienki na ślub mojej przyjaciółki, który już 24 sierpnia, więc coraz bliżej, a ja nie mam nic. I chciałabym, żeby to było coś też z opcją do karmienia, ponieważ moja teściowa, mama Pawła, będzie pilnować Aleksa po prostu w tym hotelu, w którym będzie impreza. Ona będzie z nim na górze w pokoju, więc po prostu będę tam dochodzić na karmienie. I poszukuję właśnie czegoś i powiem Wam, że z tym dekoltem to słabo. Mało jest sukienek, tutaj niby coś jest, ale długie, więc nie wiem. Chyba mam bardziej ochotę na coś krótkiego, no ale zobaczymy, co znajdę, może się coś uda. Zabieram się za malowanie. Aleks sobie tutaj leży na macie, nie śpi, nie śpi. A ja zdążyłam, słuchajcie, posprzątać. Udało mi się posprzątać, posprzątałam łazienkę.
Może nie jakoś super dokładnie, ale powiedzmy, że jest ok. I posprzątałam, no, całe mieszkanie w sumie. Więc teraz zabieram się za makijaż. Delikatnie się pomaluję, nie chcę mi się dzisiaj jakoś bardzo malować. Jak tam? Dobra. Sytuacja jest opanowana, leży sobie. Podnosi sobie główkę. Więc spoko. Ojej, czy ja mam niepozapinany? Tak. Niepozapinany mam biustonosz do karmienia. Wybaczcie. No. Okej. Więc maluję się i idziemy na spacerek. Czekałam, aż trochę się ochłodzi, ale widzę, że na razie marne na to szanse. Jest 27 stopni, trochę za ciepło na spacer, ale w sumie mam takie tutaj miejsce, taki park, gdzie jest dużo drzewek, jest cień, więc może się przejdziemy. On bardzo lubi chodzić na spacerki, bardzo dobrze mu się śpi na tych spacerkach, no i też chcę go uczyć, że wychodzimy praktycznie codziennie. Także na pewno się przejdziemy. Nie na jakiś długi spacer, no bo tak jak mówię, jest gorąco. Najważniejsze, żeby w południe nie chodzić na spacery, bo wtedy jest najgorzej, jest najcieplej. Gdybyście pytali, jaki podkład nakładam, to jest to Bourjois Healthy Mix w odcieniu 52 Vanilla. On jest troszeczkę może, nie wiem, czy jest za jasny? W sumie nie, chyba się wpasowywuje w miarę. Ale w sumie jakoś mi to nie przeszkadza w tym momencie. Daj mamie się pomalować. Idę do mojego malucha, bo się denerwuje. Chodź, się pobawimy tutaj trochę, chodź. Kto tu jest? Kto tu jest? Odzywam się do Was z powrotem. Mały zasnął, więc mam chwilkę czasu. A było przed chwilą ciężko. Tak marudził, chyba go brzuszek bolał po prostu. No ale udało mi się go uśpić. Przychodzę do Was w ogóle z pytaniem, bo śmiać mi się chce, ponieważ moja mama używa słownika w telefonie i zawsze jakieś głupoty wychodzą z tego, co tam ona pisze. Ona pisze na szybko, wysyła i później jak <laughs> czytam tą wiadomość, albo czytamy, ponieważ też mamy taką grupę, ja, moja mama i moja siostra, jak czytam później te wiadomości, to wychodzą takie śmieszne rzeczy. Ostatnio moja mama po prostu już przeszła samą siebie, ponieważ napisała do mojego taty, to znaczy wysłała taką wiadomość, Ponieważ była w Biedronce i zapytała się go, czy chce orangutana. On to przeczytał, po prostu myślał, że padnie ze śmiechu. A chodziło o oranginę. Jest taki napój w Biedronce, moi rodzice go lubią, piją i właśnie takie głupoty czasem wychodzą. Także dajcie znać, czy używacie słownika. Ja nie, właśnie z tego względu, że czasem takie głupoty się wysyła. No. Co chciałam powiedzieć? Aha, zjadłam obiad, nie pokazałam Wam, ponieważ to nie było nic pięknego. Miałam mięso jeszcze z wczoraj, kalafiora i ziemniaczki. I tyle. Zresztą, szczerze mówiąc, tak naprawdę jadłam trochę na siłę. W ogóle nie jestem głodna, bo jest tak gorąco. Ostatnio miałam ogromny apetyt, ponieważ właśnie jak karmię piersią, to mam wrażenie, że mogłabym jeść, jeść, jeść. Ale dzisiaj naprawdę totalnie ani na śniadanie nie miałam ochoty, ani na ten obiad, nie wiem dlaczego. No ale jem właśnie ze względu na to, że karmię, więc chciałabym jakoś te posiłki mieć takie w miarę regularne. No ale tak naprawdę piłabym tylko wodę, bo taka dzisiaj jest pogoda. Czy to jest osa? Tak. To jest osa. A ja się boję osy. Niech ona tam wyleci. Ja już jestem gotowa, jeszcze tylko spakuję Aleksa i idziemy na spacerek. Jest godzina 15, więc troszkę się ochłodziło. Zabieramy nasze przekąski i lecimy. Obudził się mały szkrab i karmimy się w parku. Pierwszy raz w sumie zawsze nam się udawało dotrzeć do domu, bo zawsze wychodził już nakarmiony, ale dzisiaj wyjątkowo wzięłam go tak w trakcie drzemki, przeniosłam do wózka, więc mi zgłodniał na spacerze. Ale to nic, praktycznie tutaj nie ma ludzi, więc nikomu nie przeszkadzamy, mam nadzieję.
Nikogo nie gorszymy, mam nadzieję. Ale dziecko jest głodne, trzeba nakarmić. Fajny jest wiaterek, siedzimy sobie w cieniu. Jest super. Przekładamy się do fotelika i jedziemy do babci i do dziadka na chwilę. Chodź, maluszku. Idziemy. Para, pa, pa, pa. Są zakupki. Jak zwykle vlog chyba już zawsze będzie się kończył w łazience. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to łapka w górę i do zobaczenia w następnym. Buziaki, pa, pa.